Moja córko, oto stoisz u progu nowego cyklu w swoim życiu, cyklu duchowego wyzwolenia. Często zdarza się, że wikłamy się w więzi, które wydają się silne, lecz w rzeczywistości zbudowane są na manipulacji i kontroli. Cierpienie spowodowane tymi narcystycznymi relacjami jest głębokie, ale nie wieczne. Dzięki pomocy aniołów te więzi mogą zostać zerwane, a ty odzyskasz swoją prawdziwą istotę. To czas twojej przemiany. Duchowe więzi tworzone przez narcyzów są jak niewidzialne łańcuchy, które krępują nas emocjonalnie i duchowo. Sprawiają, że wierzymy, iż jesteśmy zależni, że nasz spokój zależy od zachowania i reakcji drugiej osoby. Lecz, moja córko, te więzi to iluzja. Prawdziwa miłość nigdy nie manipuluje, nigdy nie umniejsza. Przeciwnie, wyzwala, wzmacnia, sprawia, że błyszczysz. Pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć, to że energia tych relacji nie jest naturalna, nie pochodzi od Boga. Składa się z pustych słów i czynów, które mają na celu jedynie kontrolę i zaspokojenie ego drugiej osoby. Lecz anioły są tu, by pomóc ci uwolnić się od tej energii. Są kluczem do twojego wyzwolenia, bo znają boską prawdę, którą nosisz w sobie. Gdy uświadomisz sobie, co się dzieje, zrozumiesz, że choć duchowe więzi wydają się trudne do zerwania, to w rzeczywistości masz siłę, by je przerwać. Anioły nie tylko cię chronią, ale też prowadzą, byś podejmowała właściwe decyzje i odchodziła od tych toksycznych zależności. Uzdrawianie jest w twoich rękach, w twoim umyśle, a przede wszystkim w twoim sercu. Więzi, które stworzyłaś z narcyzami, są jak gęsta zasłona na twojej duszy. Lecz teraz, z pomocą aniołów, zaczniesz widzieć przez tę zasłonę. Boskie światło jest silniejsze niż jakikolwiek cień manipulacji. Gdy poprosisz o tę niebiańską pomoc, otworzysz drzwi do prawdziwej wolności. Nie ma już miejsca na strach ani wątpliwości. Pamiętaj, córko, że nigdy nie jesteś sama. Nawet w najciemniejszych chwilach anioły otaczają cię, gotowe, by okryć cię swoim światłem. Wiedzą, przez co przeszłaś i co teraz przeżywasz. Są tu, by przywrócić ci pokój i poprowadzić z powrotem na ścieżkę prawdy i czystości. Każdą modlitwą, z każdym wezwaniem zrywasz więzy, które próbowały cię zniewolić. Wyzwolenie zaczyna się od prostego aktu uznania, że potrzebujesz pomocy, otwarcia się na boskość i pozwolenia, by niebiańska energia przepływała przez twoje życie. Moc, by zerwać te więzy, nie leży tylko w twoich rękach, ale także w aniołach, które w każdej chwili są gotowe cię prowadzić. Gdy pozwolisz sobie na uzdrowienie, zaczniesz odzyskiwać swoją energię.
Prawdziwa miłość, na którą zasługujesz, jest już w zasięgu twojej ręki. Nie jest warunkowana pustymi obietnicami ani emocjonalnymi grami. Boska miłość cię umacnia, podnosi i sprawia, że świecisz, a anioły są tu, by pomóc ci odnaleźć tę miłość bezwarunkową. Proces duchowego wyzwolenia nie następuje z dnia na dzień, ale z każdym krokiem w stronę uzdrowienia negatywne energie rozpraszają się. To, co wydawało się więzieniem, staje się otwartą drogą do wolności. Z każdym krokiem odzyskujesz kontakt ze swoim prawdziwym przeznaczeniem, z siłą, która mieszka w twojej duszy. Gdy anioły działają w twoim życiu, zaczniesz dostrzegać, że narcystyczne więzi nie mają już nad tobą władzy. Narcyz może próbować manipulować tobą na różne sposoby, ale teraz jesteś chroniona przez boskie światło. Twoja dusza jest silna, twoja energia czysta, a z niebiańską pomocą zobaczysz, jak łańcuchy pękają, jeden po drugim. Uwolnienie się od narcyzmu to nie tylko zerwanie z drugą osobą, ale też z wzorcami, które stworzyłaś w sobie. Te schematy były podsycane potrzebą zadowalania innych, utrzymywania ich blisko, akceptowania manipulacji jako miłości. Lecz teraz wiesz, córko, że to nie jest miłość. Prawdziwa miłość szanuje twoją wolność, twoją istotę, twoją duszę. Gdy zrywasz te duchowe więzi, stajesz się bardziej świadoma swojej własnej mocy. Zaczynasz dostrzegać piękno i siłę, które zawsze w tobie były. Anioły nie tylko pomagają zniszczyć zewnętrzne łańcuchy, ale też przywracają twoje wewnętrzne zaufanie. To, które zostało przygaszone przez manipulacje i oszustwa innych. Gdy ponownie łączysz się z boskością, twoja percepcja świata się zmienia. Zaczynasz rozumieć, że wszystko, co toksyczne w twoim życiu, ma powód, by tam być. I ma też powód, by odejść. Narcyzm, manipulacja, emocjonalne gry – wszystkie te elementy są usuwane z twojego życia, a uzdrowienie zaczyna się na wszystkich poziomach. Twoja droga do uzdrowienia mogła być dotąd trudna, ale pamiętaj, córko, że trudności są tylko częścią procesu. Przemiana, której teraz doświadczasz, jest głęboka i trwała. Dzięki pomocy aniołów odzyskasz swój spokój, zaufanie i miłość do siebie. To, co wydawało się niemożliwe, stanie się twoją rzeczywistością. Teraz, gdy uwalniasz się od tych więzi, zaczynasz tworzyć dla siebie nową rzeczywistość. Energia, która była kiedyś wysysana, teraz będzie odbudowywana. Każdy akt troski o siebie, każda modlitwa, każda chwila połączenia z boskością to kolejny krok ku prawdziwej wolności. A z każdym krokiem stajesz się silniejsza, potężniejsza i bliższa swojemu przeznaczeniu.
Boskie światło wchodzi w twoje życie, odnawiając każdą cząstkę twojej istoty. Wszystko, czego potrzebujesz, by osiągnąć prawdziwy pokój, jest już dostępne. Lecz by ten pokój mógł się w pełni objawić, musisz pozwolić sobie go przyjąć. Pozwól sobie być uzdrowioną. Pozwól sobie być wolną. Proces wyzwolenia jest ciągły, moja córko. Z każdym krokiem ponownie łączysz się ze swoją boską istotą. Z aniołami u boku nauczysz się wzmacniać w chwilach próby. Nie ma już miejsca na strach, bo jesteś chroniona przez niebiańską światłość. Narcyz próbuje podkopać twoje zaufanie, poczucie własnej wartości i życiową energię, lecz ty jesteś przywracana we wszystkich tych aspektach. Energia, która kiedyś była odbierana, teraz będzie odnowiona dzięki boskiej pomocy. Zauważysz, że twoja wewnętrzna prawda staje się coraz silniejsza, a wpływ zewnętrzny znika. Pozwól, by uzdrawiająca energia aniołów całkowicie cię otoczyła. Znają drogę do twojej wolności i będą przy tobie na każdym kroku tej podróży. Nie bój się już być tym, kim naprawdę jesteś. Żyć życiem, na które zasługujesz. Boska miłość prowadzi twoją przemianę. Z każdą chwilą połączenia z boskością zbliżasz się do prawdy o sobie. Emocjonalna i duchowa manipulacja, która wiązała cię z innymi, traci nad tobą władzę. Boskie światło świeci w tysiąc dziewięćset tobie i nic nie może zgasić tego blasku. Jesteś teraz na ścieżce umacniania, odbudowywania zaufania do siebie i pozwalania, by boska miłość płynęła swobodnie przez twoje życie. Nie ma już miejsca na manipulację ani kontrolę, bo znasz swoją prawdziwą wartość. Pokój, którego szukasz, jest w tobie. Nie pozwól, by przeszłe wzorce definiowały twoją przyszłość. Zrywając te więzi, tworzysz przestrzeń dla obfitości, szczęścia i prawdziwej miłości. Nie ma już strachu, nie ma wątpliwości. Jesteś w zgodzie z boskim planem objawiającym się w twoim życiu. Anioły teraz prowadzą twoje kroki, oświetlając każdą ścieżkę, którą podążasz. Znają twoje serce i pomogą ci iść z ufnością, wiedząc, że duchowa podróż wyzwolenia jest w twoich rękach. Moc zmiany należy do ciebie. Gdy anioły usuwają negatywne energie z twojego życia, zaczynasz czuć lekkość w swoim jestestwie. Ciężar zmartwień i cierpienia znika, a ty stajesz się lżejsza, wolniejsza. Z każdym dniem bardziej łączysz się z pokojem, który już w tobie mieszka.
Teraz, córko, spójrz w przyszłość z ufnością. To, co minęło, było lekcją, lecz teraz jesteś silniejsza, bardziej przygotowana i świadoma swojej boskiej mocy. Duchowe więzy, które kiedyś wydawały się niezniszczalne, teraz rozpadają się w świetle, które nosisz. Coraz bardziej jednoczysz się ze swoją prawdziwą istotą. Tą, która nigdy nie została utracona, a tylko przysłonięta. Teraz możesz żyć z większą jasnością, celem i miłością do siebie. Nie musisz już nikomu nic udowadniać, bo boska miłość już cię potwierdziła. Duchowe siły działające w twoim życiu są potężne. Usuwają przeszkody z twojej drogi i pomagają ci wkroczyć w nowe życie. Jesteś gotowa, by żyć w rzeczywistości, gdzie pokój, miłość i wolność są twoimi stałymi towarzyszkami. Uwolnij się od wszystkich kajdan, które trzymają cię w przeszłości. Każda negatywna myśl, każde poczucie winy czy strachu zostanie zastąpione siłą, odwagą i ufnością. Możesz teraz stworzyć życie, na które zasługujesz, bo anioły są przy tobie i cię prowadzą. To twój czas, córko. Czas, by zerwać ze wszystkim, co powstrzymuje cię przed pełnią życia. Zostałaś wezwana do czegoś wielkiego. A teraz, przyjmując to duchowe uzdrowienie, zaczynasz rozumieć, jak potężna i silna naprawdę jesteś. Drzwi do nowego życia otwierają się przed tobą. Z każdym krokiem zbliżasz się do duchowej wolności, na którą zasługujesz. Zaufaj aniołom, zaufaj swojej podróży. Pokój jest w zasięgu twojej ręki. Teraz, moja córko, dziękuję głęboko za przyjęcie tych słów i otwarcie serca na boską mądrość. Jesteś teraz na ścieżce uzdrowienia, umocnienia i odnowy, a anioły zawsze będą przy tobie, prowadząc cię z miłością i światłem. Niech ta wiadomość będzie przypomnieniem, że jesteś silna, kochana i zdolna pokonać każdą przeszkodę. Teraz proszę, potwierdź otrzymanie tego przesłania mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. F L P cztery trzynaście. W ten sposób potwierdzasz swoje zaangażowanie w wyzwolenie i podróż, która przed tobą. I nie zapomnij, droga córko, dołączyć do nas na naszym kanale. Subskrybując i włączając dzwonek powiadomień, pogłębiasz swoją więź z tą uzdrawiającą i przemieniającą energią. Jesteśmy tu, by wspierać Cię na każdej drodze, a z każdym filmem otrzymasz więcej mądrości, by kontynuować swoją duchową podróż. Niech boski pokój zawsze będzie z Tobą.